Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam Was do kolejnego odcinka na moim kanale. Tym razem troszkę inny odcinek z tego powodu, że przesymulujemy pięć kolejnych sezonów w karierze Arkadiusza Milika. Wreszcie małżeństwo Milika z Napoli zostało zakończone. Połowicznie, bo na razie jest wypożyczony. My przypuszczamy, że po zakończeniu tego sezonu zostanie w Marsylii na kolejne sezony. Miejmy nadzieję, że tak się wydarzy i Milik naprawdę osiągnie wysoki poziom w tym zespole. Marsylia to jest klub, który bardzo dobrze, wydaje mi się, może pasować Milikowi z tego powodu, że to jest klub, który będzie chciał grać techniczny futbol, który ma takiego trenera już z dużym doświadczeniem międzynarodowym i wydaje mi się, że ten projekt może się udać. Milik oczywiście pierwszy mecz nie miał najlepszy, ale patrzcie, od kiedy on nie gra w piłkę, dlatego potrzebuje troszkę spotkań, żeby nabrać tej pewności siebie przede wszystkim, ale patrząc na to, jak angażował się w to spotkanie, gdzie grał niedługi czas, naprawdę dobrze się prezentował. Dlatego miejmy nadzieję, że tutaj w Marsylii odbuduje swoją markę, bo jest w naszej kadrze bardzo potrzebny i wydaje mi się, że zdrowym, bardzo dobrze rozegranym Arkadiuszem Milikiem jesteśmy kadrą, która może rywalizować i robić niespodziankę z wielkimi rywalami, ale on jest potrzebny temu składowi i tej reprezentacji. Jak możecie zauważyć, w pierwszym sezonie dwadzieścia występów, siedemnaście bramek, siedem sześć ocena, rewelacyjny początek kariery w Marsylii. No i miejmy nadzieję, że cały czas ta kariera będzie się rozwijać. Zauważcie także, jak wysoką notę za ten sezon dostał. Oczywiście my tu przypuszczamy, że on zostanie na kolejne lata. Tak może się nie wydarzyć. Oczywiście po zakończeniu tego sezonu on może wrócić do Napoli, podpisać kontrakt z kimś innym. Tutaj przypuszczamy, że jednak zostaje w tym zespole. No i jestem ciekawy, jak to wszystko będzie wyglądać. Tutaj niestety przegraliśmy w pucharze, ale wtedy jeszcze Milika nie było. Oczywiście tu na symulacji FIFA, nie wiem jak tam w realnym świecie Marsylia stoi z pucharem. W Lidze Mistrzów widziałem, że odpadli z czwartego miejsca, tutaj także zajmujemy czwarte miejsce, tylko nie wiem, czy punkty się zgadzają, ale mniej więcej tak wyglądała tabela, więc bardzo ładnie FIFA to wszystko stworzyła. No i kolejny sezon zaczynamy z dużo większymi ambicjami, z tego powodu, że już się rozegraliśmy w tej lidze, poznaliśmy jej walory oraz wady, no i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Miejmy nadzieję, że Milik nie będzie dostawał kontuzji w kolejnych sezonach, bo nie oszukujmy się, przez te kontuzje Milik nie stał się tym zawodnikiem, który mógł się stać. On naprawdę był fenomenalny na samym początku, zwłaszcza jak grał w Ajaxie. Ten jego rozwój był strasznie dynamiczny. Potem jak przyszedł do Napoli, także był super piłkarzem, super napastnikiem i naprawdę niedużo mu brakowało do tego, powiedzmy, top dwadzieścia napastników na świecie. A wydaje mi się, że w połączeniu z Lewandowskim idealnie się uzupełniali, dlatego na samym początku odcinka powiedziałem, że on jest bardzo potrzebny z tego powodu, że przy nowym trenerze, naszym selekcjonerze nowym, możemy grać na dwóch napastników w ustawieniu trzy pięć dwa. Wydaje mi się, że Milik idealnie pasuje właśnie do Roberta Lewandowskiego. Krzysztof Piątek nie do końca, ale Milik tak, który potrafi bardziej Wrócić się, rozegrać tę piłkę, ale także umie zejść na skrzydło. Piątek jest raczej taką klasyczną dziewiątką, która gdzieś tam pomiędzy liniami szuka swojego miejsca. Milik potrafi wziąć tą piłkę i coś zrobić z nią. Dlatego jest bardziej kreatywnym zawodnikiem, choć Krzysztof Piątek robi naprawdę duży postęp w ciągu ostatnich dwóch lat i choć może statystyki nie są fenomenalne, to wydaje mi się, że też ten zawodnik się dobrze rozwija, tylko że potrzebuje nowego trenera, a aktualnie Hertha zwolniła trenera, co może być dla niego bardzo dobrze, dobrym momentem kariery. Zobaczymy, kto tam zostanie zatrudniony, ale wracając do Arkadiusza Milika. Zobaczcie, że drugie miejsce zajęliśmy w tym sezonie. Utrzymaliśmy odpowiednią szansę na kolejne sezony, żeby zdobyć nawet mistrzostwo. Odpadliśmy oczywiście w, w, pół, w ćwierćfinale z P S G. Szkoda, bo mecz był bardzo wyrównany. Drugie miejsce w Lidze Mistrzów. Bardzo fajnie. Wyszliśmy, pokonaliśmy Napoli, więc Milik się pewnie gdzieś tam uśmiechnął pod nosem. Przegraliśmy z Milanem cztery do dwóch po naprawdę wyrównanym pierwszym spotkaniu. Drugi niestety już taki nie był. Jednak A C Milan pokazał, że z Piolim naprawdę grają fenomenalny futbol, ale kolejny sezon miał już naprawdę być taki super, miał dać nam mistrzostwo kraju, tego chciał zarząd, tego chciał trener, który naprawdę pokazał, że umie odbudować Milika, a to nie jest łatwe. Pół roku niegrania dla piłkarza to jest naprawdę dużo, uwierzcie. Zwłaszcza po tak dwóch ciężkich kontuzjach, jakie Arkadiusz Milik przeszedł. I wydaje mi się, że jak on odbuduje się w Marsylii, może przejść naprawdę do dobrego klubu. Dobrze, że nie wybrał jakiegoś, jakiejś drużyny z na przykład Ligi Angielskiej. Wydaje mi się, że jakby przeszedł do West Hamu czy West Bromwich, przykładowe drużyny oczywiście, to wydaje mi się, że Milik mógłby się tak szybko nie odnaleźć. Tutaj w Marsylii ma naprawdę duży potencjał, żeby to wszystko dobrze wykorzystać. Mógł przejść oczywiście do Bundesligi, może tam by się jeszcze lepiej czuł, ale wydaje mi się, że Marsylia jest naprawdę odpowiednim momentem jego kariery i etapem, żeby się odbudować. dwadzieścia siedem bramek, pięćdziesiąt cztery występy, czyli kolejny sezon, gdzie nie dostaliśmy żadnej kontuzji. Zdobyliśmy po raz kolejny wicemistrzostwo kraju, co dobrze świadczy o tej drużynie. osiemdziesiąt dziewięć punktów P S G, my mamy osiemdziesiąt trzy, naprawdę dobrze to wygląda, oczywiście sześć punktów straty, minimalna przewaga nad Lyonem, ale kolejne sezony mogą być jeszcze bardziej udane w naszym wykonaniu. Znowu przegraliśmy, tym razem z inną drużyną we Francji, e, puchar, znowu w jednej ósmej, więc troszkę pechowo, nie mamy szczęścia do tych pucharów. cztery do dwóch to jest bardzo wysoki wynik, szczerze mówiąc, patrząc na to, że graliśmy u siebie. Zagraliśmy fatalnie w Lidze Mistrzów. Fatalnie, bo nie wyszliśmy, ale patrząc na drużyny, które mieliśmy w grupie, to już nie było aż tak źle. Można inaczej na to popatrzeć. Bayern jedenaście, Spurs jedenaście punktów, my mieliśmy dziewięć. Później Wolfsburg nas dopadł w jednej ósmej. Nie mamy szczęścia w tych pucharach, jeszcze raz to powiem. Przegraliśmy trzy do dwóch w dwumeczu. Pierwszy mecz wygraliśmy, ale niestety później u nich dostaliśmy naprawdę srogie lanie. No i już dwudziestodziewięcioletni nasz piłkarz naprawdę ma fajny także overall, to trzeba powiedzieć, że prawie już dziewięćdziesiąt, więc rozwija się optymalnym tempem, patrząc na to, co wydarzyło się w jego karierze. Arkadiusz Milik naprawdę stał się czołowym napastnikiem lidze francuskiej. To też jest bardzo fajne osiągnięcie, patrząc na to, że Marsylia jest jedna z trzech, czterech najbardziej utytułowanych zespołów właśnie we Francji. Więc nie przychodzi do jakiego byle jakiego zespołu, przychodzi naprawdę do drużyny, która potrafi zwyciężać, zna to uczucie wygrywania. A to też jest bardzo ważne, żeby przejść do takiej federacji, która potrafi i ma tą charyzmę, żeby zwyciężać. Marsylia to ma. Jestem ciekawy, czy ten projekt naprawdę wypali. Wydaje mi się, że Arkadiusz Milik może osiągać naprawdę fajne liczby w lidze francuskiej i naprawdę dużo osiągnąć. pięćdziesiąt występów, dwadzieścia jeden bramek. Naprawdę solidny kolejny sezon w wykonaniu naszego zawodnika, który jest podatny na kontuzję i strzał z fałszywym. A, strzał z fałszywym, no. Każdy wie, o co chodzi, nie? Z tego podbicia. Pierwsze miejsce, osiemdziesiąt sześć punktów, dwadzieścia siedem zwycięstw. Marsylia w piątym sezonie Arkadiusza Milika w tym zespole zdobywa mistrzostwo. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Zawodnik co roku walczył o Króla Strzelców, dwa razy go zdobył i naprawdę to dobrze wygląda. Zagraliśmy w Lidze Mistrzów, wyszliśmy z grupy, przegraliśmy oczywiście także w Lidze Mistrzów. Tu możecie zauważyć, że zajęliśmy drugie miejsce za Liverpoolem, więc kolejna ciężka grupa z F C Porto i Rangersów, taka nieprzyjemna wydaje mi się, ale daliśmy radę, awansowaliśmy dalej. No i przegraliśmy z Realem Madryt. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że taki materiał wam się podobał. Cześć!